Tym razem zwiedziliśmy opuszczony ośrodek wczasowy w Dąbkach. Niestety nie udało nam się zebrać dokładnych informacji, w jakich latach funkcjonował. Architektura budynków pozwala nam jednak twierdzić, że powstał za czasów PRL-u. Obiekt prawdopodobnie był ośrodkiem wypoczynkowym należącym do sądu rejonowego. Na jego terenie zastaliśmy kilka budynków, gdzie kwaterowano wypoczywających, stołówkę, plac zabaw, a także dom turystyczny Rekin. To w nim mieściło się kierownictwo ośrodka, gabinet lekarski i izolatka. Miejsce, choć opustoszałe i zniszczone, wygląda tak, jakby czas się tutaj zatrzymał po ostatniej kolonii lub zielonej szkole. Wdzierająca się zewsząd przyroda tworzy tu niesamowity klimat. Opuszczony ośrodek wczasowy.
Siemanko.
Cześć, dzisiaj zwiedzimy opuszczony ośrodek wypoczynkowy nad morzem.
Także jedziemy. Do zobaczenia na miejscu. Ok, mamy tutaj wejście. Delikatnie na przypale, bo wszędzie dookoła są jakieś budynki.
No i ludzie spacerują.
Tak. Już to tak czy siak ja się lekko dygam, że mogą być jacyś bezdomni tutaj. Bo mamy po ósmej. Mam nadzieję, że nie.
Może już poszli na miasto.
No oby, oby. Bo jakieś tam puszki, butelki. Tak. Nawet mech na niej. Co, ciągnąć za klamkę?
No zobacz.
Zamknięte. Tutaj. A tu już jeszcze jest ten.
Ale okna plastikowe takie już, nie?
Pajęcza ta. No. No nie wiem, chyba nie.
Nie, no tak, bo to jest taka plastikowa klamka, ale takie trochę inne.
No tutaj nie. To nie jest plastik tutaj.
Nie?
Nie.
Czyli drewno.
No. Okej. O, skrzynka z bezpiecznikami na wejściu. Tak.
Co tutaj jest?
Toalety.
Aha, kibelki.
Mhm.
Mhm, czuć.
Mhm. A to chyba był jakiś... A prysznic, patrz jaki fajny. Tak z takim tym, nie?
No.
Z taką rurką.
Aha. No, taki...
Wiesz, zasłonkę masz tutaj na wejściu.
A. Tak. No, tak nietypowo.
Tylko tak się zastanawiam, po co tu jeszcze takie coś, nie? Nie wiem, dobra.
Wiesz, no żeby sobie coś tam zawiesić z boku, nie? Może. Czyli widzisz, okazuje się, że w Dąbkach nie ma ciepłej wody bieżącej.
Czemu?
No bo są te.
Aha, że bojlery czy brojlery. Może to chyba jakiś składzik na pościel mi się wydaje, nie?
No tak wygląda.
Teraz może chyba coś jest.
Tak, jeszcze jakieś pozostałości zostały.
O, jaki ładny zachowane.
O, popatrz, tutaj też.
No, super.
Nie wiem, z jakiej to jest bajki. Jeśli to w ogóle jest z jakiejś bajki.
Być może jakaś fantazja, nie?
A, może tak.
Wiesz, motyw akurat nadmorski, bo mamy mewy, syreny, więc tematycznie.
No.
Tu Śnieżka, a to calineczka.
Tak. Tak? No to podejrzewam, że tamto też coś. Ale calineczka taka brzydka była?
<laughs>
<laughs> No popatrz.
No artysta się nie postarał. Ale to mówię, to jest fajnie, fajnie zachowane. Taki, nie wiem, czym to jest malowane, ale no nie do zdarcia mi się wydaje.
Mhm. No, ale widzisz, no, ze ścian wszystko odchodzi, a to zostało, nie?
Tak, tak, no to mówię właśnie, nie wiem, co to jest za farba, nie znam się kompletnie, ale no po prostu no błyszczy się to, więc to jest na pewno super trwałe.
Więc... O, tak jak błyszczy się jak olejna.
No to może być olejna, kto wie.
Mhm. Czyli powiedzmy, to mogła być jakaś może, nie wiem, wtedy świetlica dla dzieci.
No być może.
Bo nie wiem, czy tam wiesz, w Bałtyku na przykład, no to jest, że możesz dziecko zostawić, nie?
Jakiś taki ogólny...
I iść samemu na plażę.
Aha, czyli na zasadzie, że ktoś się opiekuje.
Tak w sumie słabo, nie? Że zostawiasz, zostawiasz dziecko, tak, i masz w dupie, nie?
Biorę dziecko na wakacje, ale zajmijcie się nim, nie?
No ale... Wiesz co, to patrz, patrząc po tym, ile tutaj jest tych puszek, to możemy spotkać kogoś ciekawego.
No i jeszcze co sądzę o tym, że to właśnie był taki jakby, no, pokój, powiedzmy, zabaw, nie?
No.
Bo widzisz ten stół do ping-ponga.
Aha, no tak, tak, tak.
No więc to coś musiało być
Popatrz, tutaj jakieś szafeczki. No już takie mniejsze pomieszczenie.
takie jak na dokumenty, takie metalowe.
Mhm.
Ojejku, no popatrz, jakie piękne krzesełeczko. Wiesz co powiem? Ala?
Gołąb.
<laughs> Tak jest.
Nie no, to tak.
Nie no, to właśnie tego typu, nie? Tego typu.
No tak, ale to ośrodek w takim klimacie typowo PRL-u. Nie wiem, tak jeszcze, może jeszcze 90.
Tak, tak.
bym powiedziała.
Może jeszcze wtedy działał, nie? No ale no to...
Też jakiś taki, ale krzesło.
Mhm, patrzę, to jeszcze umywaleczka.
Tak jakby pokój chyba musiał być. Pokój chyba po prostu z taką umywalką.
No pokój, ale jakiś taki mały, nie? Chociaż no tak, no jak ubikacje były osobno, dwójka.
Tu wieszaczki. No tak, czyli bez łazienek, czyli łazienka wspólna i te prysznice, które widzieliśmy.
Może tak, nie? Mhm. No i tutaj też coś tak małego.
Jeszcze sobie. Tak, podobnej wielkości, no ale umywalki nie widzę. Czekaj, może się przesunę. Natomiast inne meble są troszeczkę.
Tak.
Albo po prostu mówię, zostały przeniesione. Jeszcze jarzeniówki są.
Może być.
Karnisze starego typu. Metalowe.
Tak, metalowe, no. Ty, ale popatrz, to w ogóle wygląda, jakby to było wykoszone. W sensie, że nie jest jakaś taka wysoko, nie?
Nie ma trawy po pas.
Tak.
No nie wiem, może ktoś jeszcze zarządza to jest tego czasu.
O i popatrz, tutaj pisze kuchnia.
Aha, czyli jakiś ogólny.
Zobaczymy, może jeszcze jakieś talerze czy coś będzie. Czekaj, czekaj, popatrz, tu masz jakiś magazyn chleba.
Tak. No tutaj jeszcze.
Leżaczek.
A tam po lewej? Jakieś płytki widzę przy świetle. Co to jest?
O, popatrz. Co to w ogóle była za maszyna? Do czego?
Jakaś lodówka?
Nie wiem, nie odczytam z tego.
Obieralnia warzyw. Tutaj chyba coś leży.
Aha.
Nie wiem, czy to kartka stąd spadła?
A, tu pisze wyparzanie jajek.
<laughs> No tak, żeby nie było salmonelli. A to nie wiem co.
Tutaj ziemniaki wkładałaś, a później były obtegowane.
Tu mi czołg przejedzie.
Tak, czyli tutaj na pewno coś przygotowywali.
Czyli coś było tak, do przechowywania też, bo widzę taki regał typowy.
No i przygotowywali, nie? Jakieś tam... O, patrz, jaki bajk fajny.
A tym rozwozili.
Bum, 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 bum.
<laughs>
No popatrz, jakieś takie ten, nie wiem, czy to jest do jakiś zup czy coś, nie?
To chyba tak mi się wydaje, no. Kociołki panoramiksa.
Pisze coś tam na tym, zobacz.
Nie, właśnie nie, ale...
Możesz podnieść, może jakaś zupka będzie? Popatrz, pusto, no.
Jak myślałam, że to jest że to więcej będzie, że...
Ja też tak myślałem, no.
Ale to chyba cały gdzieś tam mechanizm może podgrzewania jest od spodu, dlatego to tylko jest do połowy.
Mhm, może tak, no.
No, taka widać, taka masuwa, nie?
No, o popatrz, odkurzacz. Też jeszcze taki chyba z lat 90. Chociaż tam, popatrz, jakiś z tyłu ma taki ten.
To jakiś nie znam, bo to jakiś Royal, nie znam tej firmy.
Może jakiś porządny. Tutaj też jakieś coś mamy.
To też musiało coś być. Jakieś do przechowywania.
Mhm. Jakieś bigosy i inne. O, czekaj, tu mamy jakieś te mebelki. Szafka, skąd to w ogóle jest?
Aha, popatrz, to jest zestaw segmentowy.
Nie widzę.
Producent Black Red White. Uuu.
O, no to na bogato, popatrz.
A tu jest ten, jeżeli to się tego tyczy, to to jest jakaś instrukcja przy obsłudze kociołków przechylnych. Czyli jakbyś nie wiedział, to są przechylne, no bo tak, nie?
Aha. Aha, no to taki może, wiesz, może nalewali coś do tego.
Lubiana. Tak myślałam.
No to nie znam. To mi wygląda, jakby to jakiś taki skaszub.
Jeszcze pająk ładnie łazi. No tak. Motyw tak, kaszubski.
No właśnie. Nie, to jeszcze nie byliśmy.
A tak mi to potem przypomina to, co w armatowniku było. O, tu zobacz, ile jeszcze porcelany.
O no. O, patrz.
Porcelana teraz w cenie. Zabieramy?
Nie no, gdzie? Nie wolno.
Inter-American też Lubiana. To wszystko jest z tej Lubiany. To jest gdzieś z połem, ale... Coś tam ławice gdzie jeszcze mogą robić? Porcelana.
Nie wiem.
Słowice? Ciężko rozczytać.
Tu masz jeszcze trzepaczkę na dole.
Tak, takie starego typu, no.
No popatrz, to jeszcze dla dziecka taki ten wózek do pchania, czy chyba do pchania, nie?
No taki czy jeździk, czy coś.
Chociaż może...
Same takie małe lodóweczki. Nie wiem, czy one właśnie nie są pozabierane z tych pokoi, nie?
Mhm. A, może być, tak, tak. No tutaj popatrz.
To musiała być kuchnia, to musiała być chyba jadalnia. To może wydawanie posiłku?
Aha, może tak.
Leniwa! <laughs>
Nie, no to podejrzewam, że... No może tak, no. Chociaż zazwyczaj w tego typu, wiesz, no samemu nie podchodzisz, nie? Żeby coś wziąć, nie?
No tak, tak.
Tylko... O, patrz, jaka felga.
Dzisiaj dostajesz numerek, tak? I Brzęczek ci dzwoni i idziesz, tak? A wcześniej to pani wołała.
Nie, może do stołów donosili, nie? Czy jakieś śniadania, czy coś.
Czy z obsługą?
Nie, no to zwykle tak jest, nie?
Jest to szafeczka taka śmieszna. A chyba taka typowa przy łóżku.
Mhm.
O.
O.
Czyżbyśmy mieli tędy wyjść?
No pewnie tak, weź. W lewo, w lewo, w lewo. Nie, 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 w lewo.
Ani w to, ani w to nie mogę przekręcić.
No to naciśnij, może było, wiesz. A patrz.
To jest gwóźdź, więc chyba jest...
Aha. Dobra.
Tam to jest jedyne wejście.
Patrz.
Chyba to nie.
Mhm. O, popatrz, tutaj był jadłospis. No widzisz, sala jadalna.
No, czyli to musiało być wejście główne, tak.
Tak. No i tutaj wywieszali, co jest danego dnia. Widzisz, śniadanie, obiad. Widzisz, tutaj też pewnie jakieś jedzonko trzymali.
I ten zapasy.
Czekaj, tutaj coś pisze. O, tu jeszcze coś mi było.
A nie wyszlibyśmy, bo jest tutaj taki ten metalowy, widzisz?
Aha, no tak.
Po prostu nie do przejścia.
No tutaj co, toaletki?
Aha.
O, popatrz, zachowane.
No, personelu pewnie, nie? Tu jakiś prysznic widzę.
No chyba tak, na pewno. O, tu mamy jakiś taki ala dom.
A z przodu, no. Może jakaś główna recepcja? Może?
Może.
Chyba się nazywał Rekin.
Mhm, niebezpiecznie. No niby spoko nazwa, ale nie pasuje na Bałtyk.
Prawda?
Chociaż w chałupach kiedyś jadłem stek. Właśnie.
No ale to, no gdzie w Bałtyku rekin?
No.
No ale jak to wiesz, lata to może 90., 80., no to popularny film, tak, Szczęki, no to <laughs> może nawiązywała nazwą.
Aha. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie. O.
No.
Nie, to chyba ty nacisnęłaś, tak? Czy...
Nie, ja nic nie nacisnęłam, się zdaje, że to tak mnie po prostu straszył.
Że kto?
Tak.
Tak? Aha, może. No nic, zacznijmy od dołu.
Tu uważaj, jest woda.
No tak jakoś lekko. To wygląda, że mogła być jakaś kuchnia. Czyli może tutaj były może pokoje. No już można samemu można było sobie coś upichcić, ja wiem.
No pewnie tak.
Czekaj, tu cicho może, bo może ktoś wiesz. Krzyżówki jakieś z 2010. Ale tutaj ewidentnie jakby.
Mandarinka jak nic.
No. Ale czuć też taki swądek.
No i papierosy. Przede wszystkim.
No nie tylko. No, tu można powiedzieć, że lokal niezamieszkały, ale jest tutaj jakiś ten kalendarz 2008. Coś takiego. Ciekawe. Niemiecki w Polsce. No i tutaj też jakiś 2009, to też jest jakieś niemieckie coś.
Lokatorzy tejże izby.
No na pewno są, chociaż w sumie taka godzina jest, że może chodzą po jakieś puszki. Chociaż to nie jest jeszcze sezon, nie? Czyżby łazieneczka? Tak. A, też. Tak, tutaj na pewno musiały być pokoje i wiesz.
I jakaś wspólna kuchnia na dole, nie?
Mhm, wspólna kuchnia, no i osobno ubikacje, nie?
Wiesz, że to jest totalny rozpierdziel. Syf, kiła i mówiła.
Czekaj, bo tam jakaś...
Jest kółka, ale aż się po prostu wystraszyłam.
Tak?
Jest kółka.
Nie. Gdzie?
Się zderza. Emocje.
A popatrz, tutaj jaki dziwny patent. Co to ma być?
Pokój bez klamki, to trzeba wyobrazić.
Popatrz, obudowy od kompów. To takie, no takie właśnie lata 92 tysiące.
To są też jeszcze malanki.
Mhm.
Wiesz, kogo mi to przypomina? Przyjrzyj się.
Dla mnie Violetta Villas miała takie włosy.
Aha, okej, nie.
A dla ciebie ja wiem.
<laughs>
<laughs> Dlaczego wy trujecie ludzi, tak?
Tak. A tutaj bezpieczniki.
Tak jest.
Nawet opisane. Co gdzie?
Czyli co, pokój chyba WC.
Chyba tak to będzie.
I kuchnia, nie?
Mhm.
O, to jest prąd z radia Unitra?
Jakieś łopaty. Tak. Patrz, jaki ten piec fajny.
Aha. To jeszcze zachowane tak, bo to zwykle w takich miejscach to zawsze jest rozwalone.
Mhm. Tak, to już wszystko zdziadowane, a tutaj... Patrz, może da się otworzyć jeszcze, zobacz. Tak, otworzysz.
No tak. Ale tak wysoko? Mi się zawsze zdawało, że to takie jest trochę niżej, nie?
No. No, mi też, że to niżej, nie?
Na dole są jeszcze jakieś drzwiczki, ale to są raczej do, nie do, tak mi się wydaje, nie do dokładania, tylko do czyszczenia tego. Nie wiem, jak to się nazywa.
Może.
Aha, czyli no taki pokój
A to jest, popatrz, to jest jakby... A zobacz, czy jest wejście. Ale chyba nie.
Nie wiem. Nie, też jest widzę zabite gwoździem.
Aha.
Nawet nie ma jak wcisnąć. To gdyby było, to przejście musiałoby być tu.
Tak, bo to jest... Aha. Aha, czyli... O, popatrz, jeszcze jest nawet kluczyk do pokoju.
Czyli takie... No.
Także jakbyś chciała zamieszkać tutaj, albo ktoś z was chciałby zamieszkać tutaj nad...
Pokój numer 4.
Nie, zostaw to.
Przyczepiło się coś do mnie.
Jakby ktoś chciał tutaj zamieszkać, no to jest na czym spać. Ciekawych ludzi można poznać.
Tylko nie ma po prostu gdzie skorzystać z toalety, bo wszystko jest po prostu pokorek.
No. No, ale jakieś leżaczki, może się coś znajdzie.
Aż mi się w głowie kręci, tak jest po stronie w końcu.
Co? Podwójne łóżko? Powiedzmy.
To jakiś musiał być może pokój VIP trochę, nie wiem, czy widzisz takie inne okno.
Aha.
Tu obok musiał być chyba jakiś pokój zabaw. Zobacz, jakie zabawki.
Uuu!
Może spędzę tutaj więcej czasu, tak? <laughs>
No będziesz musiał wszystko pikselować, tak? No przecież nie puścisz tego w internecie.
No tak. No nie. Uważaj, żeby tynk ci na głowę nie spadł.
No, to już się sypie.
Tak. Czyżby tutaj toaletu? Tak. Popatrz, czyli tutaj musiał być jakiś
No.
kwietnik czy coś takiego.
A nie fontanna? Zobacz, tam wystaje jakaś rurka.
Aha, no w sumie może tak.
Mogło coś być, nie? Ławeczki to mogło być dookoła.
Mhm. Tutaj wydaje mi się, że to są jakieś też pokoje.
Tutaj w tym?
Tak. Tylko nie wiem, czy się tutaj dostaniemy.
Nie mogłam czytać napisu. Gry... Gry? Nie.
A, może być, no.
Zarośnięte.
O, a popatrz, czekaj, tutaj to... Tam całe zawalone jest już. Patrz, tu już widać, że tam dalej jest zawalone. Chodź sobie zobacz. No, tu jest jakiś kolejny pawilon. Oczywiście ostrzeżenie.
Mhm.
No, tu chyba jest wejście. O, też w takim kiepskim stanie.
No, tutaj już
Patrz, jest pełno tych.
tą dziurę w suficie, więc też chyba będzie się zawalać tak jak ten drugi.
Tak, to już kwestia czasu.
No, co to mogło być? Jakieś sale gimnastyczne? Rehabilitacyjne? Nie wiem.
No, jakoś tak ciężko powiedzieć. Bo całe to też jest czymś takim jakby obite, nie?
Tak. No. To już wiesz. Uwaga na sufit.
Nie, no tak, tutaj trzeba.
To klocki rosną, więc...
Wiesz co, może ja nawet nie będę, w sensie ja pójdę sam, tylko zobaczę szybko, bo nie wiem, czy tu jest sens. O, jeszcze te kanapy zostały. A, bo tutaj może się lada dzień wszystko zawalić. Nie wiem, co tutaj mogło być. Ciekawe.
Wszędzie ta jaskółka za nami. Nie wiem, mi się wydaje, że jakby to jakiś paintball czy coś tego typu.
No, mogło tak być. Ale zobacz, tamten koleś kosi normalnie przy tym budynku, więc podejrzewam, że...
Tak.
Zobacz, ono już w nim już rosną drzewa, więc podejrzewam, ono idzie do rozbiórki, na bank tutaj będą stawiać jakieś te...
Mhm. Tak.
A dobrze mówisz z tym paintballem, nie wiem, albo jakiś...
Może być.
Chociaż nie, bo to nie od paintballa, tylko ktoś chyba wiertarkę zrobił może.
No nie. Może. Tak, to się może okazać, że już latem nic tu nie będzie.
Więc w sumie ostatni dzwonek, nie?
Śpieszcie się zobaczyć. I co? Czyżby ostatni tego typu budynek?
Chyba tak.
Tak, to mi się wydaje, ale to ciekaw jestem, no to koszą. To musieli wszystko powynosić, zburzyć.
Ale szczerze, tak, tylko że nie wiem, jak obeszliśmy dookoła, szukając po prostu dziur chociaż żeby tutaj wejść, ja nie zauważyłam żadnej kartki informacji, że nie wiem, teren prywatny, zakaz wstępu, cokolwiek.
No nie. Nie było. No tutaj to chyba nie wejdziemy.
No, gdzieś z boku może?
O, popatrz. Jest to już drzewo we wnętrzu?
O. To szklarnia pewnie. <laughs>
Ciekawe. O, tu jeszcze też jakieś huśtawki.
No, to już jest też pewnie zawalone.
O, popatrz.
No.
No już całkowicie.
Czyli to samo co tamten.
Tak.
A tu mamy tak, te inne tak.
No i cóż, cały obiekt zwiedzony. Jak widzicie, całkiem ciekawy.
No nie spodziewałam się, myślałam, że nie będzie gdzie wejść, co zobaczyć, a jednak sporo rzeczy jeszcze zostało. No i sporo też...
No i na pewno można spotkać tutaj bezdomnych, jak widzieliście.
Tak, tak. Lokatorzy są, chyba dobrze się mają. I co, całe szczęście, że na nikogo nie trafiliśmy, bo byłby po prostu przypał.
Mhm. To znaczy, wiesz co, kiedyś też miałem okazję i no, że tak powiem, witam, <laughs> żegnam i tyle, nie?
No. <laughs>
Bez żadnej gadki.
No ale już nie wiesz, nigdy nie wiesz, na kogo trafisz, nie?
Tak, dokładnie, nie?
Nie wiadomo, kto jest, jaki kto jest. No ogólnie z tego, co widzieliśmy dookoła, no teren się rozwija, rozbudowuje, więc wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, że te budynki, które już były zawalone, zostaną rozebrane całkowicie i te już, które jeszcze w miarę stoją również i na tym miejscu podejrzewam powstanie jakiś pensjonat,
Może jakieś inne domki.
albo jakiś, tak, albo jakiś inny ośrodek. Też myślę, że w ten sposób, w tym kierunku pójdą. Zresztą no, miejsce takie jest, że no, głównie z tego się utrzymują, nie?
No, mamy początek maja. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie.
Także no nie wiem, może coś zaczną działać, nie?
Może już tak. Kiedy już wydamy, film zostanie wydany, to tak, dokładnie, więc też może przyjedziemy po prostu zobaczyć przy okazji, czy coś powstało, czy powstało coś.
Może już coś będzie. <laughs> Chociaż nie, no aż tak w plecy nie jestem z tymi filmami, także...
No dobra, no.
No nic, no to by było na tyle dzisiaj.
Widzimy się na następnej wyprawie, tak? Jeszcze nie wiemy gdzie.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć. Siadaj z drugiej strony.
Zobacz również inne nasze filmy. Polub nas na Facebooku oraz subskrybuj kanał.